Szanowni Państwo, zapraszam na kolejny odcinek o książkach. Na początek profesor Feliks Koneczny, jego Jan III Waza i misja Possevina. Książka mówi o misji papieskiego wysłannika księdza Possevina, który w XVI stuleciu udał się do Szwecji. Chodziło o odwrócenie sytuacji w Królestwie Wazów i próba nawrócenia Szwecji na katolicyzm. Dla Polski byłaby to idealna sytuacja, gdyż zostałoby utworzone państwo Polski, Litwy i Szwecji. Notabene pod sam koniec XVI stulecia, w ostatniej dekadzie XVI stulecia taka sytuacja miała miejsce. Niestety to się nie utrzymało. Szwecja pozostała protestancka, a skutkowało to, jak wiadomo, potopem szwedzkim, który zniszczył Polskę. Kolejna książeczka, Leszek Mazan, Zdarzenia życia naszego monarchy. No to jest o życiu cesarsko-królewskim w Austro-Węgrzech, czyli o Franciszku Józefie. Książeczka bardzo ładnie wydana, ponoć wszystkie historie tu opisane są autentyczne. Franciszek Józef, którego generalnie darzy się ciepłymi uczuciami, gdyż zabór austriacki był łagodny dla Polaków. No aczkolwiek trzeba przyznać, iż ten człowiek pociągnął świat w otchłań tragedii I wojny światowej. Ale poczytać warto, książeczka poprawia humor. David Irving, Wypadek, to jest o śmierci generała Władysława Sikorskiego, w zasadzie o zamachu. David Irving to autor wyklęty, prześladowany przez taki jeden, że tak powiem, naród wybrany, że który tak sobie uzurpuje prawo do jednej właściwej prawdy. Irving siedział w więzieniach za mówienie różnych rzeczy, za pisanie o historii. W tej książce twierdzi, iż za zamachem na generała Sikorskiego stał wywiad brytyjski. Zresztą jest to moim zdaniem jedyna opcja. Ewentualnie sowiecki mógł też za nim stać. Jest też opcja taka, iż oba wywiady z sobą współpracowały, żeby pozbyć się tej niewygodnej dla nich osoby. Kolejna książka, w sumie książka, album Tajemnica Grala Grzegorza Górnego i Janusza Rosikonia. No proszę Państwa, Święty Graal istnieje, to nie jest żadna legenda, on istnieje naprawdę i nawet wiadomo gdzie znajduje się, w Hiszpanii.
Wydawnictwo Wektory, Ostatnie dni Romanowów Roberta O. Wiltona, który był korespondentem w czasie wojny domowej w Rosji. Dotarł do domu kupcy Ipatiewa, gdzie Romanowie zostali zamordowani. No, w tej książce jest udowodnione, kto zamordował Romanowych. No, uważa się, iż w oddziale bolszewickim byli tak zwani Łotysze, w rzeczywistości to byli przedstawiciele jednego słusznego narodu, czy tam bracia starsi, jak kto woli. Na ścianach w piwnicy domu kupca Ipatiewa, gdzie doszło do masakry rodziny carskiej, zostały wyryte hebrajskie cyfry i litery, które były zaklęciem. Także wiadomo, o co chodzi. Grzegorz Braun, Gietrzwałd 1877, nieznane konteksty geopolityczne. Pana Grzegorza osobiście poznałem parę lat temu w księgarni Multibook. W tej małej książeczce opisuje, iż Wielka Brytania, Imperium Brytyjskie próbowało wywołać na ziemiach polskich w zaborze pruskim powstanie skierowane przeciwko Rosji. No, byłaby to wielka tragedia, jakby do tego doszło. Na szczęście do tego nie doszło. Doszło w Gietrzwałdzie do objawień i tłumy wiernych ściągały do tej miejscowości, blokując linie kolejowe, przez co armia niemiecka nie mogła dokonać mobilizacji i to uratowało świat od wojny, która musiała czekać aż na rok 1914. Bardzo ciekawe. Jest tu też opisane, jakie były prawdziwe przyczyny namalowania przez Matejkę bitwy pod Grunwaldem. Droga birmańska Donovana Webstera, no to mniej znana trochę kampania w Birmie w trakcie II wojny światowej, czyli alianci kontra armia japońska. No jest to opisany upadek Rangunu w 1942 roku, odwrót generała Stilwella, walki o Impal i Kochimę, czyli inwazja na Indię w marcu 1944 roku, także odwrót japoński z Birmy, a także front północny w stanie Kachin na północy Birmy, warto poczytać. Eila Maillard, wysłanniczka specjalna do Mandżurii. Była szwajcarską dziennikarką, pisarką, która w latach 30. Pojechała do nowo utworzonego państwa Mandżukuo w północnych Chinach. Państwo zostało stworzone przez armię japońską.
Podróżowała po miastach, a także po różnych zakątkach. Mandżuria to był ogromny kraj, zamieszkany przez wiele ludów, bo tam mieszkali Chińczycy, Koreańczycy, Rosjanie, Polacy. Doszło do incydentów w pociągu pomiędzy panią Maillard a żołnierzami japońskimi, którzy wzięli ją za prostytutkę. Została ona pobita przez żołnierzy japońskich. Ostrzegała, iż Japonia już wtedy była państwem agresywnym i szykuje się do dalszych ofensyw w Azji. No i tutaj jest dwie książeczki o tajemnicach Śląska. Mamy Górę i Pogórze Kaczawskie, Tajemnice Skarbu Osobliwości Roberta Primke, Macieja i Wojciecha Szczerepów oraz Tajemnicza Antonówka Jana Lubienieckiego. Antonówka jest szczególnie ciekawym tematem, bo jest to jedyny obiekt III Rzeszy, który nie został w sumie zbadany z powodu tego, iż jest zaminowany. Eksploracja tego terenu, gdzie była fabryka oraz obozy jenieckie, stanowi zagrożenie. Są tam ładunki wybuchowe, a także występują jadowite węże, żmije. Jeżeli chodzi o góry i Pogórze Kaczawskie, to mamy tutaj różne historie o tajemnicy tego regionu. Tiele-Wincklerowie, arystokracja węgla i stali, autorstwa Arkadiusza Kuzio-Podrudzkiego. Jak pewnie Państwo, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, już 28 lutego byłem w opuszczonym pałacu Tiele-Wincklerów w miejscowości Kujawy i dlatego po przyjeździe z tego wyjazdu postanowiłem zakupić właśnie książkę pana Arkadiusza, która opisuje dzieje tego rodu. Także to dla zainteresowanych Śląskiem. No, najnowsza książka doktora Krajskiego, Masoneria Polska 2022, Polska w kleszczach masonerii. Wszystko o tym, co się obecnie dzieje. Dwie masonerie, dwa odłamy masonerii walczą o panowanie nad Eurazją. Jedna to jest masoneria angloamerykańska, która de facto rządzi Polską rządzoną przez PiS. Druga to jest masoneria francusko-eurazjatycka, czyli mamy tutaj właśnie doktora Dugina. Powiem tak, jedni i drudzy nie są dobrzy i nie należy brać udziału w tych. No to opisuje w ogóle cały kontekst wojny na Ukrainie, jak to tam naprawdę wygląda. Trzymać się od tego jak najdalej, absolutnie nie wchodzić w te konflikty, gdyż to siły zła w niej walczą.
Ukraiński Piemont Michała Jarneckiego i Piotra Kołakowskiego. To jest bardzo ciekawa pozycja o Rusi Zakarpackiej. Pod koniec lat 30. wtedy doszło do konfliktu zbrojnego pomiędzy Czechosłowacją a Węgrami. To bo chodziło o to, iż kiedy po Układzie Monachijskim trwał rozbiór Czechosłowacji, Węgry poczuły się silne i postanowiły odebrać ten teren Czechom, ale jest też tutaj polski epizod, gdyż służby specjalne II Rzeczypospolitej postanowiły wesprzeć Węgrów i dokonały dywersji. Słynna operacja Łom. Pod koniec 1938 roku polscy dywersanci przekraczali granicę z Czechami i na Rusi Zakarpackiej ostrzeliwali wojska czeskie, a także wysadzali mosty, różnego rodzaju inne obiekty. Bardzo ciekawe, bo to nie jest znany temat, warto się z tym zapoznać. No, absolutny, absolutny, tutaj mamy diament Krzysztofa Kubiaka, Strategia Lukiego, duńskie terytoria atlantyckie w trakcie II wojny światowej. Mamy tutaj Grenlandia, Wyspy Owcze oraz Islandia w trakcie II wojny. Bardzo mało znany temat, to jest pierwsza książka po polsku traktująca o tym temacie. Z racji tego, że byłem na Grenlandii, to się bardzo interesuję historią Grenlandii i są tam opisane niemieckie lądowania na tej wyspie. Chodziło o wschodnią Grenlandię, tam Niemcy lądowali, próbowali zakładać stacje meteorologiczne. Amerykanie, armia amerykańska, która kontrolowała Grenlandię, usuwała Niemców z tamtego terenu. Także warto się z tym zapoznać. Jedna z moich ulubionych książek, Krucjata alpinistów Christophera Hale'a, to jest o ekspedycji Waffen-SS do Tybetu w latach 38-39 przed wybuchem II wojny światowej. Heinrich Himmler, przekonany, iż Tybetańczycy są rasą aryjską, wysłał ekspedycję pod dowództwem Ernsta Schaffera do Tybetu, ale to też jest opisany region Sikkimu. Sikkim był pod kontrolą brytyjską, ale de facto był oddzielnym państwem od Indii i Maharadża Sikkimu był bardzo, bardzo proniemiecki. To jest opisana właśnie relacja między Maharadżą a Niemcami. No, Tybetem wtedy rządził regent Rinpoche, obecny Dalaj Lama był dzieckiem. Regent też był bardzo proniemiecki. Tajne służby chińskie Rogera Faligota, monumentalna praca na temat Guoanbu, czyli chińskich służb specjalnych. Chińska Republika Ludowa szpieguje świat od dawien dawna, ma te służby świetne. No, obecnie główny wróg USA. Jest to opisany okres od czasu Wielkiego Marszu, kiedy wojska Mao dotarły do prowincji Henan, tam przeczekały II wojnę światową i tam już te służby się tworzyły poprzez wielki skok, rewolucję kulturalną. I tu są opisane bardzo ciekawe epizody, historie, na przykład kiedy Czerwoni Khmerzy zajmowali Kambodżę, wtedy Chiny bardzo udzieliły im dużej pomocy wywiadowczej. W 79, kiedy wojska Wietnamu Północnego wkroczyły do Kambodży i Czerwoni Khmerzy uciekali na granicę z Tajlandią, to wraz z nimi uciekali doradcy chińscy, którzy byli wyłapywani i przekazywani CIA, która z kolei ich chroniła i wspierała, bo taka jest prawda, iż Stany Zjednoczone już po ludobójstwie wspierały Czerwonych Khmerów. Ciekawe historie związane z upadkami reżimu Nikolaja Ceaușescu, który miał być wraz z żoną Eleną ewakuowany do Chin, ale nie doszło do tego, nie wiadomo dlaczego. Co ciekawe, prezydent Slobodan Milošević wraz z rodziną też miał być ewakuowany z Serbii w roku 2000 do Chin i też do tego nie doszło. A to byli ich ludzie, to byli ludzie Pekinu. Tak więc bardzo polecam tą książkę. No i tutaj mam jeszcze takie ciekawostki. Będąc parokrotnie w ambasadzie Korei Północnej w Warszawie, dostałem takie małe wydania, pracę Kim Jong-ila, Kim Jong-una. Tu pokazuję tylko dwie, bo mam ich więcej. Miałem kiedyś nawet przyjemność poznać człowieka, który tłumaczył te książeczki języka koreańskiego na polski. No ja, z tego co wiem, ambasada na bieżąco wydaje te prace. I jeszcze jedna taka ciekawostka. Zielona książka pułkownika Kaddafiego. Otrzymałem ją w ambasadzie Libii w roku 2002. Za rządów Kaddafiego wszystkie ambasady libijskie miały obowiązek wydawać za darmo zielone książeczki każdej osobie, która się o to do ambasad zwracała. Teraz zielona książeczka to już tylko historia. Libii nie ma. Wszystko, dziękuję.